Siemka, witam wszystkich bardzo serdecznie. W pierwszym odcinku z Minecrafta Alfy chciałbym stworzyć właśnie nową serię z Alfy, znaczy ze coś pod styl właśnie Old Survival, ale nie, nie jestem w stanie obiecać, ile będzie odcinków. Podejrzewam, że na, na pewno będzie troszeczkę na początku od, sporo tych odcinków, a serię Old Survival po prostu zakończę na rzecz tej serii i będę sobie prowadził dwie serie z Minecrafta równolegle, że tak powiem. Stworzyłem świat, bo szukałem świata typowo, który będzie mi przypominał mój pierwszy występ w Minecrafcie, znaczy pierwszy występ, pierwszą grę, czyli biom śnieżny, gdzie cały, gdzie cały dzień, całą noc, cały czas pada śnieg. Dlaczego wersja jeden jeden dwa zero jeden? Dlatego, iż, gdy, iż gdyż na tej wersji po prostu gry zaczynałem, zaczynałem swoją przygodę z Minecraftem, więc dlatego właśnie też tą, tą właśnie wersją się chciałem podzielić, gdzie jeszcze nie było nic praktycznie. Nie wiem, może przez tydzień czasu, dwa tygodnie grałem. Liście na tej wersji oczywiście znikają, to jest taka mm, unikatowa wersja. Jeszcze wszystko ładnie, mega zielonkawe, drzewa, trawa zielonkawa. Mm, e, tak, co tu jeszcze, co tu jeszcze dużo mówić? E, co tu jeszcze dużo mówić? Nie wiem, nie wiem na jakiej, e, na jakiej, e, że tak powiem, e, że tak powiem, na jakiej ilości odcinków się tu skupię, długości odcinków. Też myślę, że będzie taki miks typowo. I muszę się tutaj skupić bardzo mocno, bo tam są góry, tam są góry, tam są góry. No i tamten też są góry w tamtym kierunku. Muszę się skupić, zdecydować, gdzie ja bym chciał po prostu, e, że tak powiem, założyć swoją pierwszą osadę. Mm, więc tak, tu muszę pamiętać, że tu jest mój spawn, bo niestety, niestety będzie ciężko. Wełnę mogę zebrać, mogę sobie z- zrobić łóżko takie, jakie się kraftowało kiedyś. E, nie myślcie sobie, że to będzie e, takie łóżko jak normalnie w Minecrafcie, że się możemy położyć, e, przekimać, tylko to będzie takie łóżko typowo zrobione dla, dla, dla pokazu. Oczywiście chcę, mm, chcę sam w sobie wzbudzić jeszcze większą nostalgię niż wersją, wersją Minecrafta, mm, Minecrafta właśnie Old Survival.
Ym, dlatego właśnie, mm, też, e, postawiłem na wersję gry, na której zaczynałem kompletnie grać i uczyłem się gry w Minecrafta, mm, nabierałem doświadczenia, bawiłem się najlepiej, najlepiej przy tej właśnie, mm, grze. Ogólnie tu były, mm, było dużo błędów, glitchów, e, niekiedy nawet jak się ginęło, e, niekiedy jak się nawet ginęło, to właśnie, e, było coś takiego, że, że nasza po-, że po prostu wszystkie itemy znikały. Mm, To było bardzo fajne, że nasz postęp gry po prostu, mm, graliśmy, graliśmy i nasz postęp, nagle mi się gra zr-, skraszowała i po prostu mi cofało kilka bloków. To było fajne przy kopaniu, bo mogłem sobie przykładowo diamenty pozbierać, e, dwa razy. E, tak, e, teraz tak, bym musiał sobie obczaić, e, które miejsce by najbardziej mi pasowało i przede wszystkim jakiś węgiel zdobyć, bo to będzie najważniejsze, ta jeszcze minecraftowa melodyjka. E, siemanko, ale tu jest ciemno. E, nie ma tutaj w tej wersji w ogóle też, jak na wersji beta, mm, ustawienia jasności. Em, difficulty jest. E, te ustawienia. E, właśnie tutaj nie mamy w ogóle, mm, poziomów, e, nie mamy kordów, więc my się tak naprawdę kopiemy na pałę wszędzie. Jeżeli bym się chciał gdzieś kopać, tu jest jakiś węgiel. Halo, węgiel. O, przede wszystkim to węgiel jest nam potrzebny. Nie ma tutaj czegoś takiego jak węgiel drzewny, więc, e, też, e, musimy właśnie się pocieszyć, e, tym, że jak na początku zdobędziemy węgiel, to mamy światło. Możemy cokolwiek, e, działać właśnie, mm, jak jest, e, noc, bo też nie ma czegoś takiego jak jest jak spanie, więc, e, wełna to jest nam tylko potrzebna jako, mm, dekoracja, ozdoba domu, mieszkania, ewentualnie budowli. Czy co tam byśmy nie stworzyli. E, dobra. Ten świat chcę zrobić tak, taki troszeczkę, mm, bardziej ulepszoną wersję tego, co kojarzę po prostu za dzieciaka, jak miałem te dziesięć lat, coś w tym stylu, dziesięć jedenaście, już zgubiłem miejsce spawnu, tam gdzieś było. Em, tak, tak, czyli te góry odpadają. Chcę też blisko spawna się, mm, osiedlić, ze względu na to, że jakby to powiedzieć, no, no jakby to powiedzieć, no na szybko, no, mm, żeby po prostu długo nie szukać. Jasny gwint.
E, musiałem sobie wyciszyć na szybko telefon i ogólnie ogarnąć temat. E, <laughs> no. No, dobra, nieważne. Tego, tego nie było. E, uznajmy, że tego nie było. Bo mi tutaj, bo tutaj wziąłem się, rozpisałem jeszcze przed odcinkiem, co nie chcę ukrywać, do tego odcinka podchodzę naprawdę któryś raz, chyba drugi, ze względu na to, że na jednym, na jednym po prostu świecie grałem, grałem i no troszeczkę mi świat wywalało. No i właśnie chcę właśnie na tej wersji, no chcę właśnie, stworzyłem właśnie nową, now, nowy świat, nowe podejście i liczę, że nie będzie mi wywalać, a jedno nagrałem i stwierdziłem, że naprawdę, naprawdę świat mi się zrobił super, jeszcze lepszy niż ten, ale no niestety minusy i plusy to, że kurczę do mnie zadzwonił ktoś na telefon, no i musiałem odebrać i mnie potwory zajumały i nie mogłem znaleźć tego miejsca. E, więc tak. No, no, no już trudno się, się stało, nie? E, tak, myślę, że ta góra by była odpowiednia, chociaż jeszcze mamy czas. Jeszcze mamy czas. E, jeszcze mamy czas, żeby znaleźć jakieś miejsce na, na mój domek. dwadzieścia dwa węgla, nie oszukujmy się, bardzo dużo, bardzo duża ilość, chociaż powiem wam, że w nowym Minecrafcie ilość węgla na, na samym starcie mnie przytłoczyła, że było go tak mało. Chociaż mieliśmy możliwości pozyskania, pozyskania węgla drzewnego, gdzie drzewa naprawdę, no też jest dużo jak w tym Minecrafcie, ale no jednak kurczę, jednak kurczę to było, jakby to powiedzieć, mm, trzcina nie. Trzciny chyba też tu nie było. Ym, jednak tam mnie to zaskoczyło, że takie małe ilości węgla po prostu były wszędzie. Więc, więc, więc też nie ma co się mm, za bardzo, za bardzo nad tym myśleć. Ym, teraz tak, jednak chyba to miejsce nie. Yy, chyba to miejsce jednak nie, więc y, ja może znajdę to miejsce, które bym chciał, tutaj do, gdzieś dookoła spawna. No i byśmy się widzieli właśnie, jak już znajdę to miejsce. Już jestem. Oczywiście znalazłem tutaj całkiem zgrabne góry. Troszeczkę się tu przeszedłem. Mięsko sobie jedno zdobyłem, świnkę zabiłem. Um, tak, tak, tak. Tu są bardzo fajne te góry.
Mi się tu podobają. Em, tak, tylko muszę jeszcze obczaić w ogóle za, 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 za dnia, za widoku, jak to wygląda. Bo tutaj nie, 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 nie ukrywam, przeszedłem troszeczkę na peacefulu, bo mnie te potwory już tu drażniły. Ym, tak, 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 tutaj bym się musiał przejść. Ym, zobaczyć, jak to w ogóle tu wygląda z tej perspektywy, bo tutaj jest naprawdę, naprawdę mega ładnie. Ym, tu jest ogólnie wyjście. E, To jest ogólnie wyjście, mm, przejście po prostu takie. I to fajnie można te góry połączyć, nie powiem, bo one tak czy siak są e, mega połączone. E, Te z tym to jest też mega połączenie. Mm. Tylko ja nie wiem, czy ja bym nie chciał na początku... Kurczę, gdzie ja bym chciał na początku, które miejsce? Bo to jest właśnie najgor-, najgorsze wybrać. Mm, najgorsze wybrać jest górę. Em, ale tak, e, chyba, ja, ja wiecie co, ja tu sobie pomyślę, nie? To będzie takie miejsce, gdzie ja tutaj zakończę odcinek i ja pomyślę, mm, w której, czy w tej, czy w tej, czy w tej, bo w tym też można coś e, świetnego zrobić, bo to, to nie powiem, no jest e, w miarę, w miarę wysokie, ale no ja tu też pomyślę, nie? Czy może w tej zacząć, yy, czy może w tej zacząć tworzyć. Ym, dobra, więc, yy, więc tak, no nie będę wam tutaj dłużej, e, przedłużał. Na tle tego pięknego widoku kończymy. E, kończymy ten odcinek. To do zobaczenia w następnym odcinku. No i cześć!